Takim go pamiętamy. Do końca życia niewiele się zmienił od czasów gdańskiego teatrzyku Bim Bom, którego był założycielem i reżyserem. W archiwum kroniki znaleźliśmy zdjęcia nigdy nie wyświetlane. Cybulski wśród przyjaciół w kaszubskiej wsi Chmielno po ślubie z Elżbietą Chwalibóg. Wielką karierę filmową rozpoczyna w Popiele i Diamencie reżyserii Andrzeja Wajdy jako niezapomniany Maciek Chełmicki. Grał w przeszło dwudziestu filmach. Współpracował z Andrzejem Munkiem i innymi wybitnymi reżyserami. Występował w telewizji, kręcił filmy za granicą. Znali go widzowie na całym świecie.
Nie, to nic strasznego. Polo. Polo miał pieniądze dla ojca, ja... A ja wziąłem i wydałem. Bo ja jestem tym, no... Ja jestem... E...
Pamiętamy go też z teatru. Znakomita kreacja w sztuce Kapelusz pełen deszczu.
Ale wiem,
Jego charakterystyczny głos.
jak należy postępować. Ty, piąte, nie zabijaj i nie deptać trawników.
Takim był w filmie Salto. Zginął tragicznie w pełni rozwoju talentu. Uroczystości pogrzebowe w Katowicach, gdzie mieszka najbliższa rodzina zmarłego. Tysiączne rzesze wielbicieli talentu Cybulskiego oddają mu ostatni hołd. Wielkiemu aktorowi przyznano pośmiertnie Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski oraz odznakę imienia Janka Krasickiego. Przy trumnie warty honorowe.
Towarzyszy mu smutek i głęboki ból wszystkich, którzy podziwiali i kochali Zbigniewa Cybulskiego. Milionów ludzi, dla których był najbliższym sercu bohaterem naszych czasów.